Mamy osiemnastego grudnia. Niedawno Polki zwyciężyły Rosjanki w piłkę ręczną na Mistrzostwach Świata. Dzisiaj grają z Holenderkami. Życzymy im, aby grały w finale. A my, wiedząc, jaka zima jest w Polsce, jesteśmy w pewnym miejscu, gdzie lodu jest tyle, że świdra by bra-, bra-, nie starczyło, żeby się dowiercić do wody. Ale oswajamy ręce z lodem, oczy z widokiem śniegu, bo już niedługo, w połowie stycznia, miejmy nadzieję, zima przyjdzie i będzie Grand Prix w wędkarstwie podlodowym w łowieniu na mormyszkę w Olsztynie. Także jak widzicie, trenujemy jak możemy i pozdrawiamy wszystkich zapalonych wędkarzy podlodowych, życząc sobie i im, żeby choć trochę zimy było. Cześć.